Mamy na giełdzie kolejne wyniki finansowe i o tych wynikach dzisiaj powiemy w dwóch spółkach, czyli spółce OT Logistics, których wyniki dosyć mocno rozczarowały inwestorów, oraz spółce PZU, w której raczej nie było większych zaskoczeń, zresztą patrząc na kurs akcji, tak to można określić. No dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio, ale wyjątkowy piątek, bo dzisiaj jest Black Friday. Uważajcie, żeby się nie naciąć na jakieś pseudo promocje i też pamiętajmy o jednej rzeczy, możemy kupować wszędzie, nie tylko w Polsce, więc jeżeli polski sklep cię robi w konia, to możesz kupić dokładnie to samo w sklepie na przykład niemieckim czy jakimkolwiek innym. No chociażby pierwsza z brzegu MediaMarkt w Polsce, Garmin Venu 3 Smartwatch, to jest oczywiście przykład, nie jest przeceniony 2300 zł, chyba że jesteś Niemcem, to wtedy na niemieckim MediaMarkcie już ta przecena jest na dokładnie ten sam smartwatch 430 euro, czyli jakieś 1800-1900 zł, mniej więcej tego typu ceny tutaj są. Więc też pamiętajmy o tym, że w ten sposób można, oczywiście trzeba pamiętać o tym, że trzeba też sprowadzić ten towar z zagranicy, na przykład MediaMarkt nie wysyła do Polski, więc trzeba w inny sposób to sprowadzić. Sprawdzaj zawsze historię cen za każdym razem na Ceneo, jeżeli zalogujesz się, jest ta historia cen, więc warto sprawdzać i pamiętaj o tym, że zawsze przy tych cenach jest też najniższa cena z ostatnich 30 dni i wiemy, czy to jest promocja rzeczywiście, czy to jest taka pseudopromocja zrobiona tylko na Black Friday, więc na to też zwracaj uwagę. Jeżeli chodzi o mnie, ja również zrobiłem promocję na Black Friday, która jest dostępna no tylko dzisiaj, tylko do końca dnia, na wszystko minus 40% w moim sklepie, więc jeżeli na przykład jesteś zainteresowany kursem psychologii inwestowania, to zachęcam Cię, żebyś kupił w tym momencie, no bo do końca dnia, do 23:59, czyli jeszcze przez jakieś 14 godzin ten kurs, ta cena jest obniżona. Na stronie tego kursu też jest jedna przykładowa lekcja, żebyś wiedział, w jaki sposób to wszystko wygląda od środka. 8,5 godzin nagrań, dodatkowo dziennik inwestora, dwie listy zadań, dwie takie checklisty. Wszędzie jest opisany jakiś konkretny problem i podana metoda, podane rozwiązanie tego problemu. Czasem rozwiązaniem jest wypełnienie chociażby dziennika inwestora, więc dlatego też ten dziennik inwestora jest dołączony do kursu. Oczywiście można też kupić ten dziennik inwestora w promocyjnej cenie minus 40%, tak samo jak e-booki. Zachęcam Cię, link w opisie. A my przechodzimy do spółek, o których chcę dzisiaj powiedzieć, czyli zaczynamy od OT Logistics. OT Logistics to spółka, która 2019 rok była, można powiedzieć, myślę, że nikt się nie obrazi, jeżeli powiem, że była na skraju bankructwa. W tym momencie jest tam naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Wyszła z tych wszystkich swoich problemów, spłaciła swoje potężne zadłużenie. W tym momencie tego zadłużenia odsetkowego nie ma, o tym sobie też troszeczkę porozmawiamy. No i cały czas się rozwija. Pierwsze półrocze było bardzo dobre, Pierwszy, drugi kwartał wyjątkowo dobre, jak to określiła sama spółka. Trzeci kwartał już trochę gorszy i teraz ważna sprawa. Zysk netto jest słabszy rok do roku. To nie jest żadne zaskoczenie, dlatego że były zdarzenia jednorazowe w trzecim kwartale 22. Tak samo były w czwartym kwartale 22 i w pierwszym kwartale 23, więc tutaj na zysk netto no raczej ja bym nie patrzył, ewentualnie porównywał go do drugiego kwartału 2023. I patrząc na te same wyniki finansowe, no to mamy 20 milionów złotych, samego zysku operacyjnego od okolice 30 milionów, gdzie wcześniej to było 50, nawet ponad 50. I tutaj wielu inwestorów uważało, że te wyniki w trzecim kwartale mogą być porównywalne z pierwszym czy drugim kwartałem pod względem zysku operacyjnego, no bo ten zysk netto tutaj były pewne zdarzenia jednorazowe, tam była sprzedaż akcji. Dzięki temu też rozwiązały się pewne zobowiązania, jeżeli chodzi o spółkę, więc warto patrzeć na zysk operacyjny. I jeżeli chodzi o ten zysk operacyjny, jak mówię, wielu inwestorów uważało, że on będzie podobny, no w jakiś sposób porównywalny do tego pierwszego, drugiego kwartału. Może już nie tak duży, ale w miarę porównywalny. Przyznam, że ja też tak myślałem i dla mnie te wyniki są negatywnym zaskoczeniem. Może nie jakimś mocnym, ale jednak lekkim negatywnym zaskoczeniem. Zresztą na kursie też to było widać. No chociaż tutaj trzeba powiedzieć, że ten kurs jednak szedł mocno do góry w ostatnim czasie i mieliśmy taki spadek, no ale jeżeli chodzi o ten kurs, to i tak on poszedł mocno do góry przez te chociażby ostatni rok, 265% na plus. No w każdym razie, jeżeli chodzi o samą spółkę, przypomnę, że to też jest spółka dywidendowa, która wypłaci teraz zaliczkę na poczet dywidendy za pierwsze półrocze. No teraz za drugie półrocze myślę, że ta dywidenda będzie trochę słabsza niż za to pierwsze. No jeszcze do niedawna myślałem, że te 2,50 za drugie półrocze może być. Teraz, no jeżeli czwarty kwartał będzie porównywalny z trzecim, a raczej tak będzie, o tym mówiła też spółka na swojej konferencji wynikowej, że ten pierwszy, drugi kwartał wyjątkowo są dobre, no to jeżeli za te drugie półrocze będzie 2 zł, to myślę, że to już będzie bardzo dobry wynik. Przypomnę, że na tę dywidendę 2,86, tę zaliczkową, jeszcze można się załapać, bo 29 jest ostatnie notowanie z prawem do dywidendy, no, 29 listopada. No i jeżeli chodzi o OT Logistics, no to to jest spółka, która w dużej mierze zarabia na działalności portowej i to jest ich taki no, największa działalność. Jeżeli chodzi o marżę, zauważmy, że biorąc pod uwagę te ostatnie kwartały, ponad 30% marży. Teraz to jest 21%, więc słabiej patrząc na pierwszy czy drugi kwartał. Oczywiście to jest dużo lepiej niż to było jeszcze w 2021 roku, czy na początku 2022 roku, gorzej niż w trzecim kwartale 22, to jest wciąż wysoka marża i raczej no mniej więcej do tego powinniśmy się przyzwyczaić. Co tutaj tak naprawdę nabiło ten słabszy wynik w stosunku do pierwszego czy do drugiego kwartału? No działalność portowa, czyli ta najbardziej istotna działalność, jeżeli chodzi o spółkę, i mówią wprost, że przyczyną tego obniżenia były niższe wolumeny importu węgla do Polski. Mówimy tutaj o węglu do celów energetycznych, tak? No bo jeżeli chodzi o węgiel koksowy, koks, tam jest wszystko ok, tam wszystko się zgadza, ale ze względu na to, że w zeszłym roku chyba wszyscy pamiętamy, że ściągaliśmy ten węgiel na potęgę z wszystkich stron, nieważne czy to był węgiel, czy to były kamienie pomalowane na czarno, no to teraz zalega na składach i nie ma tego popytu. Spółka uważała, że od trzeciego kwartału ten popyt będzie zwiększony, teraz przesuwają to bardziej na 2024 rok i to wcale nie na początek roku, więc no to jest pewien problem, jeżeli chodzi właśnie o spółkę, że ten popyt na ten węgiel do celów energetycznych, on będzie dalej niższy. To nie jest tak, że to był tylko jeden kwartał, w kolejnym kwartale też prawdopodobnie tak będzie. I tutaj jeżeli chodzi o spółkę, to oni jeszcze na konferencji wynikowej powiedzieli, że też opłaty za składowanie były niższe w trzecim kwartale, a opłaty za składowanie nie mają praktycznie kosztów, czyli niemalże całość przychodów wchodzi w EBITDA. I teraz to też dosyć mocno obniżyło marżę, no i też ten miks produktów, czyli to, że właśnie jest mniej, że jest mniej tego węgla do celów energetycznych. No tutaj biorąc pod uwagę spółkę, no to zauważmy, że jeżeli chodzi o te wolumeny, jest trochę słabiej, ale tutaj bardziej właśnie zaważyło ten miks produktowy. Widzimy, że drugi kwartał też to były trochę słabsze wolumeny, mimo to drugi kwartał był bardzo, bardzo dobry. No i jeżeli chodzi o tę działalność na portach, czyli najważniejsza działalność, jeżeli chodzi właśnie o spółkę, no to tutaj już jest gorzej w tym trzecim kwartale, zwłaszcza widać to po EBITDA z tych powodów, o których wcześniej mówiłem, ale spółka, jak mówiłem, cały czas się rozwija, no i cały czas inwestuje. Ostatnio informacja o aneksie do umowy dzierżawy nieruchomości, gdzie wydłużyli ten okres na kolejne 30 lat. Też kilka dni temu informacja, że spółka zależna od Logistics podpisała umowę na rozbudowę portu w Świnoujściu, koszt 40 milionów złotych i to będzie zakończenie inwestycji druga połowa 2025 roku. Wybudowanie linii doprowadzi do czterokrotnego zwiększenia zdolności przeładunkowych agro w porcie w Świnoujściu. No i to oczywiście port w Świnoujściu nie jest im głównym portem, ale widzimy, że mocne wzrosty, jeżeli chodzi właśnie o ten port, są możliwe no już w najbliższych latach, więc wygląda to naprawdę interesująco.
Patrząc na inne segmenty, no to już są mniejsze segmenty, bo tutaj najważniejszy to jest ta działalność portowa. Zresztą możemy zobaczyć, że z tej działalności portowej mieli ponad 80 milionów przychodów w tym trzecim kwartale. No z drugiej najważniejszej, czyli spedycyjnej, trochę ponad 50 milionów. Tutaj no, wygląda to w miarę podobnie jak w przypadku portów, no bo ten trzeci kwartał pod względem EBITDA też trochę słabszy rok do roku. I tutaj mówią, że w trzecim kwartale pojawiły się podwyższone przychody z tytułu usług frachtowania statków przy relatywnie niskiej marży. I to jest też jeden z powodów, dla którego te wyniki są niższe. Inne segmenty są raczej pomijalne, tak bym to określił. No i właśnie ta marża, która nie jest w tym momencie najwyższa i raczej w następnym kwartale powinniśmy się przygotować do wyników podobnych do kwartału trzeciego. Przynajmniej spółka raczej komunikuje, że ten pierwsze półrocze było wyjątkowo dobre. Jeżeli chodzi o zboże z Ukrainy, bo pewnie wiele osób uważa, że to jest tak coś bardzo istotnego dla spółki, te sprawy zboża ukraińskiego są istotne. No nie do końca, biorąc pod uwagę przeładunki, no to zboże polskie jest dużo bardziej istotne, zboże ukraińskie to 5-10%, mniej więcej tyle. Tak powiedzieli właśnie na konferencji wynikowej. I ważna sprawa odnośnie samej struktury zadłużenia, bo wiele osób nie do końca to rozumie. Zadłużenie spółki opiera się praktycznie w całości na leasingu, czyli tutaj nie ma praktycznie w ogóle pożyczek, nie ma żadnych obligacji. Zauważmy, że oni spłacili te 61 milionów obligacji już w 2022 roku. No to było właśnie ze względu na te, tam były te zdarzenia jednorazowe i sprzedali akcje Luka Rijeka, takiego portu. No i w tym momencie nie mają praktycznie żadnego zadłużenia odsetkowego, czyli pożyczek, obligacji tutaj po prostu nie ma. Wszystko, co mają, praktycznie wszystko, co mają, wynika z leasingu operacyjnego, więc no to jest spółka, która ma zdolności do zadłużania się, więc jeżeli będą chcieli się mocniej rozwijać, nie ma z tym żadnego większego problemu, no bo te zdolności tutaj absolutnie są. Ja zresztą jestem za tym, żeby spółki rozwijały się na długu, oczywiście na mądrym długu, czyli to nie jest tak, że spółki mają rozwijać się na długu i ten dług nieważne jak duży jest, ale zauważmy, że w przypadku OT Logistics tego długu odsetkowego nie ma, więc tutaj myślę, że no taką absolutnie normą będzie to, jeżeli rzeczywiście jakoś na długu zaczną się trochę mocniej rozwijać i myślę, że to jest też pożądane jednak przez inwestorów. Tutaj patrząc na samą spółkę, mówią, że szacują inwestycje w tym roku na blisko 100 milionów złotych i rozważają przesunięcie swojej strategii. Mieli to ogłosić w tym 23 roku, no możliwe, że nie będzie tej strategii w tym roku, tylko w kolejnym. Część inwestycji, 40 milionów już weszła, ale weszła po trzecim kwartale, więc to będzie widoczne w kolejnych kwartałach. No i tutaj mówią o tym, że jeżeli chodzi o strategię, no to sytuacja geopolityczna się zmienia, więc wolą to troszeczkę przeciągać. No, ja tutaj nie jestem jakiś negatywnie nastawiony do tego komunikatu. Rzeczywiście to nie jest tak, że dla mnie strategia spółki sama ogłoszona jest jakimś takim bardzo istotnym wydarzeniem. No bardziej ja wolę patrzeć na tę codzienną pracę taką, którą widzę właśnie po chociażby raportach. No i tutaj biorąc pod uwagę spółkę, mówią, że cały czas obserwują stagnację w zakresie importu węgla, więc w kolejnych kwartałach też się możemy spodziewać tego, że jeżeli chodzi o węgiel, no będzie tutaj jednak trochę gorzej w stosunku do pierwszego czy drugiego kwartału. Bardziej to będzie podobnie jak w trzecim kwartale 2023. No patrząc na te wyniki finansowe, nie ma tutaj nic strasznie dziwnego. W kosztach ja zauważyłem, że dosyć mocno rosną usługi obce. Zauważmy 62 miliony, wcześniej to było 55 milionów, no i koszty świadczeń pracowniczych. Koszty świadczeń pracowniczych, no to mówili właśnie na konferencji, bo też się o to pytałem, no w dużej mierze to są jednak podwyżki. O same usługi obce też pytałem i też tutaj odpowiedzieli, że jeżeli chodzi o usługi obce, to w ramach tych usług staraliśmy się uelastycznić, zmniejszyć sytuację, w której koszty pracownicze są tylko kosztami stałymi. Część usług jest wykonywana przez podmioty zewnętrzne, co pozwala nam trochę zmienić strukturę kosztów tej pracy na ceny zmienne. Pozostałe koszty obce to remonty, elewacje transportowe, elementy transportowe oczywiście. I też jeżeli chodzi o ten wzrost kosztów pracowniczych, to oni mówili, że im większe przychody, to też tym większe te koszty, bo jeżeli chodzi właśnie o te koszty pracownicze, to im więcej wolumenów operacji, to też więcej pieniędzy zarabiają pracownicy, bo oni też są właśnie za to wynagradzani. Im więcej przychodów, tym więcej, zapewne tym więcej wolumenów, im więcej wolumenów, tym większe te koszty. Więc tutaj no raczej to są jakby wzrost ten kosztów jest stały, w ten sposób bym to określił. No ogólnie wyniki jednak patrzę trochę na minus, czyli trzeba to raczej skorygować, gdzie myślałem, że możemy nawiązywać do tych wyników z drugiego kwartału. Raczej ten trzeci kwartał z nami pozostanie, czyli ten czwarty kwartał podejrzewam, że podobny do kwartału trzeciego. Dywidenda też trochę niższa, no ale biorąc pod uwagę wypłaconą dywidendę, myślę, że te 4,50, może 4,86 będzie. Przypomnę, że na tę dywidendę jeszcze da się załapać do 29 listopada. Można się na tę dywidendę 2,86, zaliczkową dywidendę, jeżeli chodzi o OT Logistics, załapać. Wciąż raczej patrzę na nich pozytywnie. No bo to jest spółka o kapitalizacji okolic 600 milionów złotych, która te 20 milionów kwartalnego zysku spokojnie może tutaj dawać. Nawet myślę, że w tym średnim terminie, czyli tak końcówka 24, 25 rok, to mogą być te poziomy z pierwszego półrocza 23 roku, no tak po cichu zakładam. A druga spółka, o której chcę powiedzieć, to zanim do drugiej spółki przejdziemy, tylko przypomnę, że minus 40% tylko dzisiaj na wszystkie moje produkty w sklepie, więc zachęcam do tego, żebyś wszedł. W opisie filmu jest link, i tam można przeczytać o szczegółach oferty. A drugą spółką jest spółka PZU. Proszę bardzo, pani gówniara z paletką reklamuje PZU. Robercik na pewno jest gdzieś indziej ubezpieczony, nie zdzierżyłby ubezpieczenia w firmie, której twarzą jest pani Iga. I jeżeli chodzi o PZU, to jest, myślę, że biznes, który jakoś zbyt mocno nie powinien zaskakiwać i też biorąc pod uwagę ten konsensus, raczej no wyniki nie zaskoczyły analityków i biorąc pod uwagę ten trzeci kwartał, mniej więcej tego się spodziewaliśmy, co dostaliśmy. To znaczy składka przypisana brutto, oni mieli trochę inaczej to o tym informować, no ale ze względu na to, żeby były dobre dane porównawcze, informują o składce przypisanej brutto. Mamy wzrosty 8% rok do roku, z tym, że to jest tak, że ta składka przypisana brutto z każdym rokiem cały czas sukcesywnie, spokojnie, powolutku sobie rośnie. 8% wzrostu, lepiej o 1% od konsensusu. Wynik na działalności lokacyjnej 521% wzrostu, plus 5% w stosunku do konsensusu, tylko że tutaj też patrząc na te wyniki, pamiętajmy, że zysk netto grupy za rok poprzedni, trzeci kwartał 22, miały wpływ regulacje w sektorze bankowym. Tak, wszyscy pamiętamy, że banki w tym trzecim kwartale no, ciężko, ciężko miały ze względu między innymi chociażby na wakacje kredytowe i to też wpłynęło na PZU. Przypomnę, że PZU jest po części właścicielem spółki Alior Bank oraz PKO, PKO SA oczywiście. Więc to też wpłynęło na ich wyniki. A biorąc pod uwagę tę działalność lokacyjną, no to dochody z działalności lokacyjnej łącznie z kosztami odsetkowymi w trzech kwartałach wzrosły bardzo, bardzo mocno. Tutaj mówimy o tym, że to jest prawie 14 miliardów w stosunku do trochę ponad 6 rok wcześniej. Na ten wzrost największy wpływ miała pozytywna zmiana dochodów z lokat wygenerowanych na działalności bankowej, szczególnie wzrost ze względu na serię podwyżek stóp procentowych w 2022 roku. No więc to wpłynęło właśnie na ten lepszy wynik. No i oczywiście niższy poziom odpisów na ryzyko prawne dotyczące kredytów hipotecznych w walutach obcych utworzonych przez PKO. Więc ten taki potężny wynik na tej działalności lokacyjnej, pomimo tego, że to jest 520% rok do roku wzrostu, no nas nie dziwi jakoś zbyt mocno. Tego można było się spodziewać. Odszkodowania netto trochę wyższe rok do roku, 11%, no to jest lekki minus, tak, no bo im więcej odszkodowań, tym gorzej oczywiście dla PZU. PZU to jest tak naprawdę spółka, która rzeczywiście ona życzy nam, żebyśmy wszyscy byli zdrowi, piękni, młodzi całe życie, no bo jeżeli chorujemy albo umieramy, no to PZU wypłaca nam świadczenia, więc rzeczywiście oni szczerze wierzą w nas. Jeżeli uważasz, że nikt w ciebie nie wierzy, absolutnie nie, PZU w ciebie wierzy, czy tam twój jakikolwiek ubezpieczyciel w ciebie wierzy, że twoje życie będzie pasmem sukcesów.
No i zysk netto jednostki dominującej 124% wzrostu rok do roku, ale to ze względu na niską bazę, właśnie ze względu głównie na banki, 1, prawie 5 miliarda złotych. Ja bym to bardziej porównywał do drugiego kwartału 22, bo tam jest taka dla mnie bardziej baza porównywalna. No i patrząc na to kwartał do kwartału, mamy około 5% spadek. Myślę, że tego mogliśmy się mniej więcej spodziewać, te półtora miliarda. Tak? Widzimy, że no, w tym roku te wyniki są dużo lepsze, więc ja wolę porównywać do poprzedniego kwartału. No i te wyniki myślę, że są dobre, ale to nie jest jakieś mocne, mocne zaskoczenie. PZU też poszło niedawno do góry, bo oni byli bardzo długo po 42 zł, teraz 47, okolice tych 47 zł. No i podtrzymują cel osiągnięcia 28 miliardów przychodów w 2024 roku. Mówią, że dużo wysiłku będzie w czwartym kwartale cały przyszły rok, ale jest to realne. Przychody z ubezpieczeń prawie 20 miliardów, wzrost o 8,6%. Myślę, że tak, jest to do realizacji. Tak naprawdę te cele, niemalże wszystkie cele strategiczne, myślę, że no, są do realizacji. Tutaj to na pewno na plus, jeżeli chodzi właśnie o spółkę. No też ta aktywa pod zarządzaniem. Ja w poprzednich filmach, gdzie mówiłem o PZU, mówiłem o tym, że ta aktywa pod zarządzaniem, no to może być ten cel, który nie zostanie osiągnięty, no ale ostatnio bardzo mocne wzrosty, 48,6 już miliarda tutaj, 57% wzrostu, więc możliwe, że tutaj też spółka sobie z tym celem również poradzi. Jeżeli chodzi o samą grupę, no to warto zobaczyć, że te wyniki finansowe, tutaj sobie przejdziemy, że te wyniki finansowe no, są dobre we wszystkich, pod każdym względem, tak? Zauważmy wynik na portfelu inwestycyjnym 737 milionów, kontrybucja banków, no to co się bardzo mocno zmieniło rok do roku, 523 miliony versus minus 124 rok wcześniej, to o czym właśnie mówiłem wcześniej. No i biorąc pod uwagę tę skalę wzrostów, zauważmy, że wszystkie segmenty tutaj fajnie nam wzrosły, jeżeli chodzi właśnie o spółkę PZU, więc tutaj raczej nie mam się do czego przyczepić. Patrząc na ten trzeci kwartał 2023, jak jeszcze raz tutaj powtórzę, to nie jest jakieś zaskoczenie. No po prostu te wyniki są dobre. Jeżeli chodzi o te wyniki, nie ma tutaj jakichś takich bardzo dużych zmian właśnie w stosunku do drugiego kwartału 2023. Dla mnie to jest taki benchmark bardziej i zauważmy, że ten raport jest no, dosyć podobny, nawet można powiedzieć, że bardzo, bardzo podobny rok do roku. Wynik inwestycyjny bardzo fajny, razem działalność ubezpieczeniowa, inwestycyjna i pozostała. Zauważmy, jak to fajnie wygląda w tym momencie. Też tutaj z tej perspektywy wygląda to dobrze. No i ten wskaźnik wypłacalności grupy powyżej 200%, to co oni zakładają. No przypomnę, że spółka jest też spółką dywidendową.
I oni mają politykę dywidendy wypłaty minimum 50%, więc pytanie, jaka ta dywidenda teraz tutaj będzie. No, myślę, że biorąc pod uwagę ostatnie kwartały, gdzie czwarty kwartał myślę, że może być już w miarę podobny do tego czwartego kwartału 22, mamy 5,4 miliarda złotych zysku za cztery ostatnie kwartały. No, tutaj mówiono na konferencjach, że to może być coś w górnym przedziale 50-80%, jeśli chodzi o przeznaczenie tych pieniędzy na dywidendę. No więc między 4 a 5 zł tutaj tej dywidendy na akcję myślę, że może być. Daj znać w komentarzu, co ty o tym myślisz. No, patrząc jeszcze tak konkretniej na te wyniki finansowe, no to mamy przychody w segmencie ubezpieczeń masowych majątkowych plus 740 milionów przychodów brutto. Głównie tutaj mówimy o wzroście sprzedaży autokasko i tutaj jeżeli chodzi o autokasko, to też jest no, wyższa cena tego autokasko i to bardzo mocno nabiło te lepsze wyniki. Przychody w segmencie ubezpieczeń korporacyjnych majątkowych. Tutaj też mówimy o dynamiki sprzedaży głównie ubezpieczeń autokasko, wzrost średniej stawki, lepsze dopasowanie oferty do profilu ryzyka klienta. Też w segmencie krajów bałtyckich mamy 326 milionów plus 326 milionów przychodów brutto. Tutaj wzrost sprzedaży ubezpieczeń majątkowych, OC, AC również, więc tutaj no, wszystkie, niemalże wszystkie elementy wyglądają bardzo, bardzo dobrze. Te główne elementy, no tak bym to określił. Niższe przychody z ubezpieczeń w segmencie ubezpieczeń grupowych, indywidualne kontynuowanie na życie, minus 13 milionów przychodów brutto, no to nie są jakieś strasznie duże różnice. Koszty usług ubezpieczeniowych też wzrosły, ale to jest, myślę, że zupełnie, zupełnie normalne. No i oczywiście ta działalność lokacyjna bardzo, bardzo mocno, bardzo, bardzo mocno wzrosła. No więc tutaj, no, biorąc pod uwagę samą spółkę, no wygląda to dobrze. Raczej ja się do niczego nie przyczepiam. Jeżeli chodzi o tę strategię, myślę, że są w stanie dużo tutaj zrealizować i praktycznie zrealizować no, chyba wszystkie nawet elementy, te cele strategiczne na 24 rok. No pytanie cały czas, co z aktywami pod zarządzaniem, bo te 48 miliardów ma być 60, no to jest taki cel, który może nie zostać spełniony, ale o inne raczej się tutaj absolutnie nie martwię. No 28 miliardów przychodów, zobaczymy, myślę, że też jest do osiągnięcia przez spółkę. I to wszystko. Ja przypominam Ci o tym, że tylko dzisiaj minus 40% w moim sklepie na każdy produkt. Link w opisie i w komentarzu. A Ty napisz w komentarzu, co myślisz o tych dwóch spółkach, o PZU i OT Logistics, jakie widzisz ich przyszłość. No ja myślę, że czwarte kwartały bardzo porównywalne z tymi trzecimi kwartałami, ale napisz mi, co Ty myślisz. Miłego weekendu, trzymaj się, widzimy się w poniedziałek na live. Cześć!